Z krową, z głową kury i to miało promować polskie rolnictwo. Wy się tym zajmowaliście, głupotami. I lepiej, żebyście byli dzisiaj cicho.
Pytanie zadawał będzie pan poseł Tadeusz Tomaszewski. Dotyczyć będzie prac rządu nad projektem rozporządzenia dotyczącego dopłat państwa do interwencyjnego skupu zbóż w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Prosimy o wyciszenie rozmowy pana ministra. Skierowane jest do Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi, a w imieniu pana ministra będzie odpowiadał sekretarz stanu w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi pan Michał Kołodziejczak. Proszę pana posła Tadeusza Tomaszewskiego o zadanie pytania.
Szanowny Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Niedawno odbyły się protesty pod biurami poselskimi w całym kraju, w Gnieźnie, w Wielkopolsce, w Koninie. Rolnicy spośród wielu postulatów, które dotyczą po pierwsze zmian w Polskim Ładzie i wspólnej polityce rolnej, odbiurokratyzowaniu kwestii rolnictwa, oczekują także wsparcia w zakresie dopłat do sprzedawanego zboża. Zdaniem rolników sytuacja jest bardzo trudna. Ta sytuacja to wynik przede wszystkim niekontrolowanego napływu zboża w latach dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwudziestego trzeciego do Polski, głównie z Ukrainy. W tej chwili szacuje się, że do czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego będzie na polskim rynku około dziewięć milionów ton zboża, czego tego nadmiarowego zapasów zboża to jest na poziomie około pięciu milionów ton. Bardzo trudna sytuacja na rynku zboża w Europie w wyniku agresywnej polityki między innymi Rosji cenowej. Bardzo niskie ceny powodują, iż produkcja zbóż staje się nieopłacalna. Dlatego też rolnicy apelują do rządu o szybkie procedowanie rozporządzenia Rady Ministrów w sprawie dopłat do zbóż. Chciałem zapytać pana ministra, kiedy przewiduje się wejście rozporządzenia w sprawie dopłat, w jakiej wysokości przewiduje się te dopłaty, do jakich zbóż i w jakim okresie czasu, za jaki okres czasu te dopłaty będą. Drugim problemem podnoszonym oprócz dopłat to jest kwestia podmiotów skupujących te zboża. Czy te podmioty skupujące zboża też mogą liczyć na pomoc na przykład preferencyjnych kredytów czy innej formy pomocy. Jeszcze raz podkreślam, chodzi o to, aby w dialogu z organizacjami rolniczymi jak najszybciej ten problem e, rozwiązać, bo minister Siekierski tak się umówił, tak podpisał w miesiące porozumienie z rolnikami w tej sprawie, że to rozporządzenie w sprawie dopłat będzie. Dziękuję.
Dziękuję panu posłowi. Zanim poproszę pana ministra, to chciałbym w naszym wspólnym imieniu powitać uczniów ze Szkoły Podstawowej numer sto osiemdziesiąt siedem imienia Adama Mickiewicza w Warszawie, którzy są na galerii i przybyli na zaproszenie pana posła Michała Kobosko. Witamy bardzo serdecznie. I teraz prosimy pana posła, pana ministra Michała Kołodziejczaka.
Panie pośle, dziękujemy za pytanie, doceniamy troskę. Ja zawsze doceniam taką troskę o polskich rolników. Postawił pan, zadając pytania, kilka błędnych tez. Za problemy polskich rolników odpowiadają po pierwsze ci ludzie, którzy prowadzili nieodpowiedzialną politykę skierowaną do polskich rolników. To polityka prowadzona przez osiem lat doprowadziła do tej sytuacji. Tutaj, przez tych ludzi. To oni nie obronili. To, że ktoś chce wykorzystać Polskę, to jedno. To, że ktoś na to pozwala, to drugie. I tak naprawdę najbardziej zasadne. Więc agresywna polityka prowadzona względem polskiej gospodarki z różnych stron i brak obrony przez posłów PiSu doprowadziło do tej sytuacji. My polskich rolników nie pozostawimy bez pomocy. Tak jak minister Siekierski obiecał, tak będzie zrobione. Trwają ostatnie prace legislacyjne nad rozporządzeniem, które będzie, które przewiduje pomoc. Wy się śmiejcie, bo ja przerwę, przepraszam, panie pośle, bo kiedy polscy rolnicy mieli problem, w waszym ministerstwie pracowaliście właśnie nad takimi długopisami z krową, z głową kury i to miało promować polskie rolnictwo. Wy się tym zajmowaliście, głupotami. I lepiej, żebyście byli dzisiaj cicho. Rozporządzenie jest na ostatniej prostej. Przewiduje ono pomoc dla producentów pszenicy, przewiduje pomoc dla producentów żyta, pszenżyta, jęczmienia. Będzie ono obejmowało tych, którzy będą sprzedawali w okresie od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego maja. Ja tylko dodam, dzisiaj pomoc kierowana jest tylko i wyłącznie do polskich rolników. Firmy są zainteresowane kupnem, widać duże zmiany rynkowe. Zresztą w marcu eksport drogą morską jest większy w porównaniu do roku poprzedniego o dwadzieścia sześć procent. W kwietniu przewidujemy, że eksport właśnie drogą morską będzie wynosił około miliona ton, co najmniej.
To jest duża, duża ilość zboża, która wyjedzie, wyjedzie z Polski i nie ma przewidzianej dzisiaj z tego powodu chociażby pomocy dla firm, które chcą kupować, chcą handlować. Dużym problemem była niska cena do tej pory i ja się nie dziwię polskim rolnikom, że w takiej cenie oni tego zboża sprzedawać nie chcieli. My polskich rolników bez pomocy nie pozostawimy.
Bardzo dziękuję. Czy pan poseł Tadeusz Tomaszewski chciałby jeszcze? A, przepraszam bardzo, pani poseł Marcelina Zawisza, proszę.
Ja zacznę od takiego krótkiego apelu, ponieważ rolnicy byli pod naszymi biurami poselskimi, my się z nimi spotkaliśmy. Dzisiaj również w Sejmie mam spotkanie z opolskimi rolnikami. I to, co dla nas jest ważne, to przyspieszenie tych prac, tak żeby rzeczy, które, co do których rząd się zobowiązał, były realizowane szybciej, żeby była po pierwsze widoczna skuteczność, a po drugie, żeby kontynuowany był dialog. Ale mam pytania doprecyzowujące, to znaczy, czy dopłaty będą również dla kukurydzy, jeżeli tak, to w jakiej kwocie i jakie środki z Krajowego Planu Odbudowy pójdą na inwestycje w rolnictwo i czy tutaj zajdą jakieś zmiany co do tych pierwotnie zakładanych, ponieważ widzimy, że te protesty nie ustają, że one zmieniają formę, ale że to nie jest tak, że rolnicy czują, że ich problemy zostały rozwiązane, czekają na konkretne działania, więc pytanie o to, kiedy te konkretne działania będą zrealizowane.
Proszę bardzo, panie ministrze.
Polityka rząd, polityka rządu i polityka resortu rolnictwa jest zaplanowana i będzie realizowana konsekwentnie. Żadne naciski, tym bardziej polityczne, nie będą jej zmieniały, pani poseł. Polscy rolnicy dostali już dużą część dopłat do kukurydzy. Jest dokładnie do wczoraj wypłacone sześćset dziewięćdziesiąt jeden milionów złotych dla producentów kukurydzy i te pieniądze otrzymało sto sześćdziesiąt pięć tysięcy gospodarstw rolnych. Jeżeli chodzi o inwestycje, o K P O, między innymi z tych pieniędzy zostały zbudowane już i są budowane silosy. My przedłużyliśmy czas realizacji tych projektów. Powierzchnie magazynowe zbóż będą zwiększone o ponad milion ton i to już jest realizowane. O dodatkowych pieniądzach ja przekażę pani dokładne informacje pisemne, jakie będą skierowane na K P O, tak żeby ten dialog ze stroną związkową, rolniczą mogła pani skutecznie i dobrze prowadzić. Dziękuję bardzo.